Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Jakub Goraj i dzisiaj będziemy kontynuować cykl audycji W Głąb Siebie i porozmawiamy o, o metodzie kodu emocji. To będzie kontynuacja tego, co już sobie powiedzieliśmy. Pierwsza audycja była bardzo teoretyczna, więc zachęcam też do zobaczenia sobie tej audycji, gdzie poruszaliśmy właśnie temat emocji, ale też umysłu świadomego, podświadomego, jak to wszystko wpływa i jak ta metoda może nam pomóc. A dzisiaj zajmiemy się tematem, jak uwalniać te zablokowane emocje, jak komunikować się z naszą podświadomością, co to jest test kinezjologiczny i jak działa i jakie są możliwości w ogóle w tej metodzie uwalniania emocji, zarówno u ludzi, jak i u zwierząt. Więc tak, jeżeli chodzi właśnie o, e, o testy kinezjologiczne, to test kinezjologiczny to jest takie narzędzie badawcze napięci mięśni. I jeżeli coś jest prawdziwe, jeżeli na przykład narząd jest silny, to to napięcie mięśni wzrasta. Jeżeli z kolei coś mówimy, co jest nieprawdą, czy narząd jest chory, słaby, to to napięcie mięśni się osłabia. I kinezjologia, te testy kinezjologiczne są stosowane w medycynie tradycyjnej, jak i alternatywnej już od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu lat i takim założycielem, twórcą kinezjologii stosowanej był doktor Gotthardt, który właśnie zauważył, że jak narząd wewnętrzny jest słaby, to to napięcie mięśni się osłabia. Za nim poszli inni i zainspirowany właśnie tym odkryciem Gottharda poszedł Joe Diamond, który odkrył, że kiedy się uśmiechamy, to to napięcie mięśni w naszym ciele też wzrasta, a kiedy się smucimy, kiedy, kiedy czujemy smutek, to to napięcie i kiedy, kiedy po prostu ta mina nasza jest właśnie taka smutna, to to napięcie mięśni się osłabia. I później pokażę Wam też, jak możecie właśnie komunikować się z tą podświadomością, ale jeszcze chciałem dodać, że są różne badania prowadzone, to jaki ma wpływ, jakie emocje, jakie myśli mają wpływ właśnie na to napięcie mięśniowe, że jeżeli coś mówimy pozytywnego czy prawdziwego, to to właśnie napięcie mięśniowe wzrasta. I mamy trzy rodzaje takich testów, które możemy wykonać. To czy tych testów kinezjologicznych jest więcej, ale ja tutaj podzielę się z Wami trzema. Jeden test to jest test wahadła i test wahadła polega na tym, że jak sobie Państwo staniecie na wyprostowanych nogach, nogi na szerokość bioder, to możecie powiedzieć swoje imię. Na przykład mam na imię, w moim przypadku Jakub, i możecie zaobserwować, jak wasze ciało się porusza. Na początku wziąć sobie parę głębokich wdechów, wydechów, żeby się osadzić, uziemić i Zazwyczaj jest tak, że nasze ciało porusza się do przodu. Jak ym, mówimy coś, co jest prawdziwe, yy, i w ten sposób tak samo reagują roślinki, które yy, jakby kierują się do światła, do, do, do słońca. Tak samo nasze reakcje na prawdziwe, pozytywne yy, sformułowania, nasze ciało kieruje się do przodu. A kiedy coś jest nieprawdziwe, to nas od tego odpycha, prawda? I wtedy nasze ciało reaguje do tyłu. Więc jak ja bym teraz wstał i powiedział, mam na imię Grażyna, to moje ciało wtedy zareaguje do tyłu. I oczywiście to jest kwestia też praktyki, zaufania do swojego ciała, żeby wyczuć to, bo czasami możemy czuć się zestresowani czy przebodźcowani, to ten test może nam tak nie zadziałać, ale jest to sposób właśnie na komunikację z naszą podświadomością. I jeżeli ten test Wam na początku może nie wychodzić, to teraz właśnie powiem jeszcze taką sugestię, że możemy się skomunikować z tą naszą częścią wrażliwą, naszym wewnętrznym dzieckiem i właśnie mu powiedzieć, że jak sobie staniemy tak na wyprostowanych nogach, zamknąć sobie na chwilę oczy i powiedzieć: kochanie, tak jest, tak, i przechylić się do przodu. A teraz ci pokażę, kochanie, jak jest nie, i powiedzieć: tak jest nie, i przechylić się do tyłu. I później możemy powiedzieć jeszcze raz, że kochanie, jeszcze raz ci pokażę, tak jest tak, i przechylić się do przodu, i tak jest nie, i przechylić się do tyłu. I później dać tą intencję, poprosić nasze ciało, żeby pokazało nam tak, jak jest tak, i wtedy już nie reagować samemu, tylko zobaczyć, jak nasze ciało zareaguje. I później pokaż mi nie i zobaczyć, czy ta reakcja będzie Czy, czy przesuniecie się do tyłu, czy, czy do przodu. I w ten sposób dostajemy odpowiedzi tak albo nie. I teraz możemy nasze ciało, możemy pytać naszej podświadomości właśnie w ten sposób, jakie mamy zablokowane emocje. I ja tutaj mam taką tabelkę, którą właśnie opatentował Bradley Nelson. I ta tabelka składa się z sześćdziesięciu emocji. I dzięki tym testom kinezjologicznym możemy zapytać, na przykład kogoś boli, e, bolą plecy, tak? I możemy zapytać, czy mam zablokowaną emocję, która powoduje ten ból pleców. I dzięki tym testom kinezjologicznym możemy uzyskać odpowiedź. Jeżeli uzyskamy odpowiedź tak, przechylimy się do przodu, to wtedy możemy zapytać o kolumnę, bo mamy tutaj w tej karcie emocji, tutaj w tej tabelce, mamy dwie kolumny A i B i jest ona jeszcze podzielona na rzędy parzyste i nieparzyste. I każda, każdy ten rząd jest też przyporządkowany odpowiednim narządom, tak jak w medycynie chińskiej, że na przykład jeżeli chodzi o złamane serce, mamy też taką właśnie emocję, czy zdradę, czy porzucenie, to ona jest związana z sercem bądź też z jelitem cienkim. Ale na przykład emocja nienawiści, złości jest związana, prawda, z wątrobą. Często też mówimy, że coś nam tutaj siedzi na wątrobie albo że żółć nam się wylewa i właśnie z woreczkiem żółciowym. Więc w tej tabelce mamy właśnie przyporządkowane te emocje. To nie znaczy, że tylko te emocje się blokują w tych narządach, ale one niejako jakby generują, są tworzone w tych narządach. I mamy tutaj różne emocje, jak właśnie smutek, płacz, złość, strach, ale mamy też na przykład emocje taką jak bycie bez wyrazu, to jest taka, takie poczucie bycia wycofanym, takim niezdecydowanym. W tej książce właśnie Kodu Emocji te wszystkie emocje są tam ładnie opisane i dzięki właśnie tym testom możemy namierzyć te emocje. I w jaki sposób to robimy? Ja pytam teraz, czy mam zablokowaną emocję, która <clears throat> powoduje ból kręgosłupa. I wtedy pytam, czy jest w kolumnie A, czy jest w kolumnie B. Jak przechylamy się do przodu na A, to znaczy, że jest w kolumnie A. I czy ta emocja jest w rzędzie parzystym, czy nieparzystym. Wtedy po prostu eliminujemy jakieś prawdopodobieństwo tych emocji i docieramy do tej prawidłowej. Więc na przykład ta emocja jest w rzędzie parzystym, to pytam, czy ta emocja jest w rzędzie drugim, czwartym czy szóstym. Dostaję odpowiedź, że w drugim. I w drugim, w kolumnie A mamy emocje martwienia się, niepokoju, odrazy, rozpaczy i zdenerwowania. I wtedy pytam, czy ta emocja to jest martwienie się? Nie. Czy ta emocja to jest niepokój? I dostaję odpowiedź, że to jest niepokój. Czasami potrzebujemy wiedzieć coś więcej, żeby uwolnić te emocje, bo nasza podświadomość jeszcze chce coś wiedzieć więcej, więc możemy zapytać tak samo właśnie poprzez ten test kinezjologiczny, który jest fantastycznym narzędziem, czy ta emocja na przykład zablokowała się w dzieciństwie. I na przykład dostajemy odpowiedź, że tak, czy ta emocja zablokowała się między zero a pięć lat. Czy ta emocja zablokowała się między dziesięć a piętnaście. I w ten sposób możemy się dowiedzieć, dojść do tego, jaka emocja została zablokowana, a wtedy podświadomość nam też podsyła jakieś wspomnienie z tej, z tego zdarzenia i wtedy możemy uwolnić niejako właśnie to napięcie, które się stworzyło w naszej przeszłości. I później jak, jak uwalniamy te emocje? Poprzez wyrażenie intencji, to jest akt woli, czyli wyrażamy intencję, że moją intencją jest uwolnić te emocje e, niepokoju i wzmacniamy to poprzez aktywację takiego kanału energetycznego, meridianu. I mamy dwa takie meridiany. Jeden to jest meridian zarządzający, który tutaj jest od nasady nosa aż po dół kręgosłupa, a drugi meridian to jest meridian centralny, który przebiega tutaj przez klatkę piersiową. I albo tutaj właśnie w ten sposób aktywując ten meridian, albo tutaj na głowie, możemy niejako wzmocnić uwolnienie, yy, wzmocnić tą intencję uwolnienia tej emocji. Bo w tej metodzie wystarczy, że jakby zauważymy tą emocję, z czym ona jest związana i w ten sposób poprzez właśnie oddech, poprzez aktywację tego meridianu i poprzez wyrażenie tej intencji niejako jakbyśmy wydawali komendę do komputera, usuń te emocje, możemy te emocje uwolnić, przejeżdżając trzy cztery razy wzdłuż klatki piersiowej albo właśnie głaskając się, że tak powiem, po głowie. I do tego możemy użyć naszej ręki, albo też Bradley Nelson jakby mówi o tym, żeby użyć magnesu. On nie jest konieczny, ponieważ nasze ciało, nasza ręka też jest elektromagnetyczna, ale na początku może dla, dla Państwa będzie to pomocne, żeby takiego magnesu użyć i można użyć po prostu magnesu z lodówki, ponieważ ten magnes niejako też rozmagnesowuje informacje, prawda? Jakbyśmy przyłożyli magnes do monitora, czy też do karty bankomatowej, to jest w stanie rozmagnesować te informacje i działa tutaj też podobnie. Więc jeżeli Państwa też coś boli, można sobie właśnie takim magnesem pojeździć po, po, po ciele i też może to pomóc. I w jaki sposób um, te emocje w ogóle się uwalniają? Jakby to nie jest tak do końca e, zbadane, ale Bradley Nelson jakby przywołuje tutaj e, też e, tak jak działa, tak jak działają słuchawki wyciszające, że Jest pewna fala dźwiękowa i druga fala dźwiękowa zostaje wysłana, żeby znieść jakby tą informację, jakby anulować ten, tą, tą wibrację. Tak samo poprzez właśnie ta emocja ma pewną wibrację, tak jak już wspomnieliśmy, częstotliwość i poprzez właśnie zauważenie jej, poprzez intencję, poprzez właśnie aktywację tego meridianu powoduje, jakbyśmy wysyłali drugą wznoszącą się falę i ta emocja się uwalnia. I to jest też istotne, że ta emocja się uwalnia raz na zawsze. Jakby na przykład ta emocja smutku się uwalnia raz na zawsze, ale tych emocji smutku mamy, możemy mieć w sobie bardzo dużo. Bradley Nelson mówi tutaj właśnie o bagażu emocjonalnym, który każdy z nas niesie i im jesteśmy starsi, tym ten bagaż emocjonalny jest coraz większy. I jeżeli uwolnimy te emocje, to nasze ciało się bardziej harmonizuje, czujemy lekkość. Podczas uwalniania emocji możemy odczuwać różnego rodzaju odczucia. Możemy nic nie poczuć, możemy czuć ciepło, czuć drgawki, może się zrobić zimno, ponieważ każda z tych emocji, tych energii emocji jest inna. Mogą się pojawić łzy. Naprawdę różne, różne odczucia w ciele się mogą pojawiać. Może się pojawiać taka jakby większa przestrzeń, większa lekkość. I te zablokowane emocje właśnie powodują, że możemy widzieć jakby sytuację mm, inaczej. A kiedy uwolnimy te emocje, na przykład reagujemy nad, tak nadreaktywnie, prawda? I jak uwolnimy emocje, na przykład związane właśnie z naszymi bliskimi, to okazuje się, że oni się zachowują dosłownie tak samo, ale my już mamy nastawienie do tego bardziej neutralne.
Dzięki tej metodzie też u wielu moich klientów na przykład mijają jakieś bóle fizyczne, ponieważ było to psychosomatyczne, oparte na emocjach. I Bradley Nelson też mówi o tym, że dziewięćdziesiąt procent właśnie takich bólów fizycznych jest też spowodowane tymi zablokowanymi emocjami. Zachęcam Państwa do przeczytania książki i do poszerzenia wiedzy na ten temat. I jeżeli pojawią się pytania jakieś, to serdecznie zapraszam, bardzo chętnie odpowiem, pomogę też właśnie z tymi testami kinezjologicznymi. I na koniec chciałem jeszcze pokazać właśnie jeden test kinezjologiczny. To jest test pierścienia. I tak samo, jeżeli coś jest prawdziwe, to to napięcie mięśniowe wzrasta. Zakładamy sobie taki pierścień. A jeżeli coś jest nieprawdziwe, w sensie ta odpowiedź jest fałszywa, to to napięcie maleje. I wtedy wiemy, że ta odpowiedź jest nieprawidłowa. I możemy w ten sposób pracować z naszymi bliskimi, możemy pracować na żywo, ale też zdalnie. Ja prowadziłem takie sesje z Nowej Zelandii, z Australii, Indonezji, więc tutaj energia nie ma granic. Także możemy pracować właśnie ze zwierzętami i z ludźmi w ten sam sposób. I, i również z dziećmi. Wtedy wykonujemy tą sesję, to znaczy nie potrzebujemy zgody dziecka, tylko możemy zrobić tą sesję poprzez rodzica. I tak samo te emocje możemy uwalniać nawet u dwóch, trzylatków. Także chętnie zapraszam Was serdecznie do, do eksploracji, do, do, zachęcam też do pytań, jeżeli macie jakieś pytania, i dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnej audycji.
Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi treściami. Kliknij też w jeden z polecanych przez nas filmów, aby od razu kontynuować oglądanie.